Cześć, z tej strony Kroks, witam Was bardzo serdecznie w mojej poradnikowej serii z No Man's Sky. Dzisiaj pokażę Wam alternatywne źródło zarobku dla tych, którzy dopiero zaczynają grę w No Man's Sky i być może mają pewne deficyty budżetowe. No to jest dobrze trafiłeś, fajnie, że jesteś. Pokażę dzisiaj Tobie, jak zarobić kilka milionów jednostek w niedługim czasie. Co jest ważne? Przede wszystkim jak wlatujecie do systemu, nie zapomnijcie skanować planet, które w danym systemie są. Na przypadku komputerów robicie to za pomocą C, każdy statek powinien mieć taki skaner. Jak widzicie, dzięki skanowaniu planet możemy się dowiedzieć, że właśnie na tej ekstremalnie gorącej planecie, która jest oddalona o jakiś tam czas od nas, możemy wydobyć starożytne kości. Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo dobre źródło zarobku. Tą planetę odkryłem też niedawno i ona również ma starożytne kości. Cóż, jeżeli mieliście problem z zarabianiem pieniędzy, a przy okazji lubicie eksplorację, to serdecznie Was zapraszam na tą planetę. Lecicie sobie na taką planetę, która ma wspomniane przeze mnie na początku starożytne kości. Halo, czy to jest woda? To jest woda akurat. Polećmy sobie na tą ekstremalnie gorącą planetę i z niej będziemy wydobywać starożytne kości. Ta planeta, która była obok nas, niestety skonstruowana jest w większości z wody, więc niestety jest mało lądu, trudno dostępne skrawki terenu, więc musimy sobie radzić inaczej. Polecimy na planetę, która jest ekstremalnie gorąca. Trudne warunki atmosferyczne. Pamiętajcie, żeby się nie rozbić o jej powierzchnię. Lądujecie. Następnie wysiadacie i już wiecie, że jest tutaj bardzo, bardzo gorąco. Więc wchodzicie w skaner i szukacie naturalnych cmentarzysk. One są zazwyczaj oznaczone taką żółtą, złotą ikonką. Zaznaczacie sobie najbliższe naturalne cmentarzysko i się do niego poruszacie. Dobrze, jesteśmy blisko tego cmentarzyska. Następnie za pomocą manipulatora terenu, w przypadku tych, którzy grają na komputerze, broń zmieniacie, czy narzędzie zmieniacie za pomocą przycisku G, przynajmniej tak jest na moim komputerze. Jak widzicie, naturalne cmentarzysko zawiera kilka kości. W tym przypadku mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery kości. Podchodzicie nad dany znacznik i wykopujecie dziurę.
I bierzecie takie starożytne kości. Wydobyliśmy intrygujący część szkieletu. Ma około 349 lat i jest wart 74,5 tysiąca jednostek. Dobry start, ale nie takich kości szukamy. Wykopujemy kolejną kość i okazuje się, że trafiamy na bardzo rzadki przedmiot. To kosztowało 74 tysiące. To kosztuje już 460 tysięcy. Ile roboty było przy tym? 45 sekund? 30 sekund? Zarobiliście już tylko na tym pół miliona. Jeżeli nie lubicie glitchować, nie lubicie chodzić z kobaltem od stacji do stacji, to jest to sposób dla was. Ale okej, sprawdźmy, ile w parę minut uda mi się zarobić. Kolejne starożytne kości. Tym razem, kolejny raz wydobyliśmy kość, tym razem za 90 tysięcy. Ta kość kosztuje 118 tysięcy. Jak sami rozumiecie, zarobiliśmy kilkaset tysięcy w naprawdę bardzo krótkim czasie. No dobra. Czy gdzieś tu są jeszcze naturalne cmentarzyska? O, tu jest jeszcze jedna kość, zapomniałem o niej. No dobra, wydobądźmy ją. To jest akurat kość warta 67 tysięcy. No nieco brakuje nam miejsca. Zaraz się tego miejsca dorobimy. Szukamy kolejnego naturalnego cmentarzyska. Pamiętajcie, że to jest planeta ekstremalna. Pamiętajcie o tym, żeby dbać o swoje zdrowie, żeby no, nie mieć problemu po prostu z umieraniem. Ok, po kilku minutach poszukiwania natrafiam na kolejny znacznik naturalnego cmentarzyska. Zaznaczamy sobie i już idziemy w tamtym kierunku. Ok, dotarliśmy na miejsce i okazuje się, że mamy tutaj do czynienia chyba tylko z dwoma kośćmi. Wykopmy sobie. To jest kość kolejny raz młoda i niezbyt dużo warta. Sprawdźmy, co jest tutaj. I tutaj tak samo. Ale pamiętajcie, grosz do grosza, uzbiera się pół kosza. Ile mi to zajęło? 5 minut? No niezbyt dużo czasu, jeżeli chodzi o dotarcie tutaj. Naturalne cmentarzysko, lecimy dalej, widzimy się na miejscu. Dobra, dotarliśmy do kolejnego naturalnego cmentarzyska. Musicie pamiętać, żeby uważać na strażników, bo oni mogą za niszczenie ziemi mogą was ukarać. Zdobyliśmy pożółkłą kość, która jest warta 116 tysięcy. Wydobywacie kolejne.
I kolejne. I trafiają wam się same, przynajmniej mi, same niebieskie. Ale pamiętajcie, że to jest kupa, kupa siana. Jeżeli macie miejsce w ekwipunku i możliwości, no to możecie sobie na takiej planecie spędzić bardzo, bardzo długo czasu i wszystko to sprzedać po prostu. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Szukajcie naturalnych cmentarzysk, szukajcie starożytnych kości i w alternatywny sposób zarabiajcie sobie pieniążki. Mam nadzieję, że wam pomogłem, mam nadzieję, że wam pokazałem pewien sposób, o którym nie wiedzieliście. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję. No i czekaj na kolejny odcinek z No Man's Sky, który pojawi się już niedługo na moim kanale. Dzięki za to, że byłeś. Pozdrawiam cię, do usłyszenia, cześć.